Witajcie, chciałbym zaprezentować Wam nowy balanser, który stworzyliśmy razem z producentem Tecna na potrzeby naszych klientów. Często klienci pytali o balanser w zakresie wagowym trzy do pięciu kilogramów. Niestety żaden producent nie miał takiego zakresu wagowego. Żaden producent, który dostarcza balansery przemysłowe, profesjonalne. Występowały one w takich przedziałach u producentów jakichś chińskich, tajwańskich, takich gorszej jakości, trochę słabszych balanserów. Dlatego postanowiliśmy stworzyć razem z Tecną ten nowy model o tym, o tej przedziale wagowym. I tak, wygląda on podobnie jak seria dziewięć trzy dwa Tecny. W pudełku mamy oczywiście tutaj ulotkę, instrukcję z certyfikatem. W środku jest balanser, linka zabezpieczająca i sam balanser, czyli aluminiowa obudowa, linka z nierdzewki, długość linki to dwa metry, no i oczywiście ten zakres wagowy trzy do pięciu kilogramów. Mamy tutaj symetryczne otwory, dzięki czemu możemy go zamontować na jakimś uchwycie, na przykład w maszynie, czy gdzieś, gdzie musi być przykręcony na stałe. Tutaj płaska obudowa nam też to ułatwia. Jest bardzo łatwy, prosty do zabudowania. I różni on się znacznie od tych tanich balanserów. Mam tutaj do pokazania dwa takie modele, tanie z przedziałem trzy do pięciu kilogramów. Na przykład ten ma tylko jeden otwór. No, trudno go zamontować stabilnie gdzieś, gdzieś w maszynie. Ma też linkę metr sześćdziesiąt, a nie dwa metry. Ta linka no, chodzi dosyć, dosyć opornie. Tak nie jest ta praca powtarzalna. Często klienci zgłaszali, że te sprężyny się rozciągają, co chwilę muszą dokręcać te balansery. No tutaj w Tecnie to nie występuje. Linka też, jak widać, chodzi bardzo płynnie. Wszystkie ruchy są takie same, regularne. Natomiast ten drugi, jego plusem jest to, że ma linkę dwumetrową, no ale też ona nie chodzi zbyt, zbyt płynnie, trochę lepiej niż tym metalowym. Natomiast tutaj też ma dwa metry, natomiast obudowa jest plastikowa, pokrętło jest plastikowe. Często te elementy zużywają się, szybko pękają. Tutaj uchwyt metalowy.
To jest tylko trzpień, który jest skręcony w tej obudowie. Obudowa potrafi się tutaj, tutaj pęknąć, wypaść to wszystko. Także nie są to takie profesjonalne i przemysłowe rozwiązania. Dlatego proponujemy ten nowy balanser. W przypadku, jeśli mielibyście jakieś pytania, chcielibyście poznać cenę, zapraszamy do kontaktu i na sklep myślnik pneumatyczny kropka p l.